Jestem świnka Peppa.
Myślę, że ty sobie poradzisz. No kurwa. Ja pierdolę.
Dzisiaj są urodziny mamy świnki.
Mmm, to cudowne, panie byku.
Mamusiu, czy możemy z George'em wysadzić
Strych?
Może skończymy jutro.
Jasne. <laughs>
Tata świnka zrobił mamie śniadanie do łóżka.
Wszystkiego najgorszego, mamo świnko.
Peppa i George namalowali dla mamy urodzinową laurkę.
Wszystkiego najgorszego!
O, cudowna niespodzianka urodzinowa.
Więcej ich nie będzie, moja droga. Więc się tak nie ciesz i p***aj śniadanie. Już, musimy wszystko przygotować.
Ojejku. George zmiażdżył tort urodzinowy taty świnki.
Musimy jeszcze zapalić świeczki. Raz, dwa.
Już dobra, zapieram.
Mama świnka skończyła jeść urodzinowe śniadanie.
Mama idzie.
O kurwa.
Mogę wejść?
Kochanie, możesz wypierdalać do pokoju.
Dobry pomysł.
Czy mogłabyś pójść na spacer i już nigdy więcej nie wrócić?
<laughs> Czy mam wybór?
Nie. <laughs> Papa, mamo! Miłego spaceru! A tu masz ciekawą gazetę. <laughs>
Tata świnka, Peppa i George dekorują pokój. Tata świnka się udusił.
Ale fajnie!
Babcia i dziadek przyjechali na urodziny mamy.
Nie wejdziesz do środka? Hał, hał. Cudownie.
<laughs> Mamo, czy zechcesz już...
Zdmuchnij świeczki i pomyśl życzenie.
Mm.
<laughs> Mamo, mamo!